Kolejna część działu liczenie, czyli nierówności. Na samym początku zrobię taki wstęp z mojej strony, czyli od razu już podam Ci takie najważniejsze wskazówki. Przede wszystkim musisz pamiętać o tym, że rozwiązaniem nierówności zawsze jest przedział. Co to oznacza? Jeżeli mamy naszą nierówność zapisaną w taki sposób, x jest większe od 8, to to nie jest odpowiedź. Rozwiązaniem nierówności zawsze jest przedział. My musimy sobie namalować naszą oś x, malujemy sobie ósemkę, dajemy kółko, w tym wypadku otwarte, dlatego, że gdy mamy nierówność większą bądź mniejszą, a tu jest większe, to musimy dać kółko otwarte i zapisujemy wynik za pomocą nawiasu otwartego. Oczywiście na punkcie 8. No i teraz my sobie dajemy, że to ma być większe od 8, czyli x mają być większe od 8 i naszą odpowiedzią jest x należy do przedziału od 8 do plus nieskończoności. Tutaj taka uwaga, nieskończoność zawsze jest otwarta, ponieważ nie znamy ostatniej liczby z przedziału. I tutaj może być takie pytanie, jaka jest pierwsza liczba z naszego przedziału, w której spełniona jest nasza nierówność. Tabelka przygotowana specjalnie pod Wasze potrzeby wygląda następująco. Nierówność. I mamy tak, większe bądź mniejsze, bądź większe bądź równe i mniejsze bądź równe. Następnie, mając nierówność, czyli naszą pierwszą, czyli mamy większe bądź mniejsze, dajemy kółko otwarte, w innym przypadku dajemy kółko zamknięte. Kółko otwarte oznacza nawiasy otwarte, natomiast kółko zamknięte oznacza nawiasy takie kwadratowe. Ja na nie mówię nawiasy zamknięte. I opis. Mając kółko otwarte, liczba z początku przedziału bądź z końca, ona się nie zawiera w tym, czyli w naszym przykładzie, gdy mamy ósemkę i jest nawias otwarty, to ósemka nie znajduje się w tym przedziale. Pierwszą cyfrą, która znajduje się, to jest liczba 8,00001, bądź, jeżeli się uprzesz, to 8,0000001. Chodzi o to, że liczba większa od 8, ale nie może być to ósemka. Gdybyśmy mieli nawias taki kwadratowy, to ta ósemka wchodziłaby w ten przedział. Drugą informacją, taką bardzo istotną, o której musisz pamiętać, jest, gdy dzielimy w nierównościach przez liczbę ujemną, to odwracamy znak naszej nierówności. Co to dla nas oznacza? Mamy taką nierówność minus 2x ma być większe bądź równe od 4. My musimy podać zawsze, czego większy jest x, bądź od czego jest mniejszy. No to musimy sobie podzielić przez tutaj minus 2. I teraz piszemy sobie x i tutaj uwaga, musimy odwrócić nasze większe bądź równe od czwórki na mniejsze bądź równe od minus 2. Bo 4 przez minus 2 to jest minus 2. No i teraz sytuacja wygląda następująco. Kreślimy sobie oś x, dajemy minus dwójkę, nawias będzie zamknięty, a kółko także zamknięte, czyli kółko zamalowane, czyli x mniejsze od minus dwójki są po naszej lewej stronie.
No i tutaj odpowiedzią jest x należy do przedziału od minus nieskończoności, zawsze otwarte, pamiętaj, do minus dwójki zamkniętej. I teraz największą liczbą, którą zawiera x, jest liczba minus 2. I te dwie informacje są mega istotne, mega potrzebne. Ja ich tutaj nie będę skreślał, po prostu troszeczkę je pomniejszę, a my idziemy do bardzo konkretnych przykładów po to, żebyś na funkcji kwadratowej nie miał żadnych kłopotów z nierównościami. Zapraszam Cię do oglądania dalej.